Wszyscy będą stali i śpiewali, a Rysia będzie dmuchał świeczkę, tak? Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze nie.
Sto lat, sto lat,
Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam. A kto?
Rysiu!
Dobra, to teraz Rysiu, musisz sobie pomyśleć jakieś życzenie i zdmuchnąć świeczkę. Dobra? Uwaga, mama ci pomoże. Trzy, cztery, dmuchamy.
Ja też mogę, Rysiu.
Nie, jeszcze raz, to Rysio
Rysio, to dmuchała Renata. Jeszcze raz musi być. To musi Rysio zdmuchnąć. Proszę bardzo, Rysio dmucha. Renia jest cicho i nie dmucha. Dobrze, Reniu?
Pomaga.
Nie wolno.
Ja mu tylko chciałam pomóc.
Oj, dmucha Rysio sam. Proszę bardzo. Poczekaj, mama powie kiedy, dobra?
Ale nie będzie sto lat.
Proszę, Rysio, jeszcze raz.
Teraz Rysiu.
Dmuchamy. Rysio. Trzy, cztery. Dmuchnij mocno. Jeszcze raz.
Brawo! Rysiu, brawo! Brawo!
Ekstra.
Rysiu, brawo!
To dało radę? Dało radę, nie?
Brawo, Rysiu! Czekaj, to zdjęcie jeszcze.
Dobra.
Czekaj, czekaj, zrobię zdjęcie.
Torcik?
Smakować ten tort.
Torcik? Będziesz chciał kawałeczek?
Monika, prawda, że to ry wygląda
No już?